Cześć, z tej strony Kasia.
Cześć, z tej strony Alicja.
Znamy się od ponad dwudziestu lat, ale czujemy, że spotkałyśmy się na nowo,
Z naszych rozmów narodził się podcast Rozmowy z duszą.
w którym rozmawia dusza z duszą.
O duszy dla duszy.
Opowiadamy o naszej drodze do poznania siebie, zrzucając iluzje nagromadzone przez większość naszego życia.
Jeśli szukasz szczerości i autentyczności, to czekałyśmy właśnie na Ciebie.
Chodź, wsłuchaj się w siebie.
Jest tak dużo do odkrycia. Dzień dobry, piękna duszo.
Witamy Cię bardzo serdecznie.
Ostatnie odcinki zatytułowałyśmy Refleksje duszy. Była część pierwsza, była część druga. A teraz będą opowieści z głębi duszy. No to Kasia, opowiadaj. Bo tyle tych testów od wszechświata było w ostatnich dniach, że koniecznie muszą się one znaleźć w naszym podcaście.
Ja podjęłam jakiś czas temu decyzję, że chcę się rozprawić ze swoimi emocjami, że chcę je pouwalniać i jak już dobrze wiecie, dobrze wiesz, piękna duszo, ze świeczką było mi jakoś nie po drodze, to ostatnio wymyśliłam sobie, że może wyjazd nad morze pomoże. <laughs>
<laughs> Że może wyjazd nad morze pomoże, no i pomógł.
Tak. Poniekąd tak, ale jeszcze sprawa nie jest zamknięta. Więc kolejnym elementem, jaki był na mojej liście, jak uwolnić te emocje, które gdzieś tam we mnie siedzą, jak już wspomniałam, wyjazd nad morze i koncert. Koncert Dawida Podsiadło, gdzie już po prostu widziałam siebie, jak tam jestem, płaczę sobie przy niektórych piosenkach i że to też będzie uwalniające. Ale e, od początku.
Zacznijmy od tego, że ten koncert nie był w Monachium, tylko w Gdańsku.
Tak, <laughs> tak,
<laughs> A Kasia mieszka w Monachium. <laughs>
tak, um, tak. <laughs> O,
No i opowiedzmy tutaj o tych testach wszechświata, które cię spotkały, bo w ilu krajach byłaś w ciągu pięciu dni?
czterech?
No i zaczynamy od początku. To najpierw te Czechy.
Ale czekaj, ale jeszcze od początku to chciałabym powiedzieć, że pozdrawiam bardzo serdecznie Kamilkę, dzięki której, dzięki której miałam okazję właśnie być na tym koncercie.
No, czyli Kamila, anioł, który mm, rozpoczął testy od wszechświata.
O tak.
No i co? Pierwszy test.
Pierwszy test był na odcinku Monachium Szczytna. Niektórzy mówią Szczytna Śląska, żeby było wiadomo, że na Dolnym Śląsku. I sto jedenaście kilometrów przed Szczytną auto się rozkraczyło panu, z którym jechałam. Tutaj zaczął się właśnie pierwszy test, jak ja na to zareaguję, czy będę ofiarą losu i będę płakała tam w rękaw e, współtowarzyszom. I gdzieś jednak e, czułam podskórnie, że no, że coś się wydarzy, bo, bo jak zobaczyłam tylko auto, to nie poczułam komfortu. O, doszło do mnie, że miałam wybór, tak? Mogłam nie wsiadać do tego samochodu, no ale gdzieś tam te głosy, podszepty były, że no ale nie masz innego wyjścia, no już się umówiłaś i musisz jechać. A tak naprawdę, już pamiętasz, rozmawiałyśmy o tym, Alicja, że wystarczyło podjąć decyzję, nie, jednak nie jadę i, i coś by się znalazło. No ale tego nie zrobiłam, więc do kogo mogłam mieć pretensje? No do nikogo.
No tylko do samej siebie, dlatego, bo sekretem jest czucie, a po drugie ja tutaj zawsze będę wracać do Human Design, a jesteś projektorem z autorytetem wewnętrznym w śledzionie, czyli twoja intuicja jest niezawodna i kiedy stoisz i patrzysz na auto i myślisz sobie, tutaj coś nie gra, to to jest właśnie ta intuicja, która już ci daje znak, Kasia, to nie to auto, to nie ta trasa.
Tak, dokładnie. Mhm. Tak. Tak. Intuicja. Mhm. Aha. Teraz już wiem. I chciałam właśnie tutaj powiedzieć, że zdałam ten egzamin celująco. Taką sobie ocenę wystawiam, bo tak. <laughs> Bo siedząc w tym samochodzie miałam bardzo dużo czasu na różne przemyślenia. Nie miałam wkurwu jakiegoś tam, tylko bardziej wdzięczność i naprawdę tą energię moją i uwagę przekierowałam na to, że jest mi ciepło, jako tako jestem bezpieczna, mimo że byliśmy na autostradzie.
I mówiłyśmy o tym, że plus sto do zaufania ym, sobie, do pewności, że możesz na sobie polegać, ym, bo też opowiadałaś mi o tym, że nie miałaś do kogo zadzwonić. I tak ci powiedziałam, że Kasia, może o to chodziło w tej sytuacji, że miałaś zadzwonić do siebie.
Mhm. Do siebie. No, coś, coś w tym jest. Ja naprawdę mam w sobie jakby dużo uważności i pokory i wiem, że każda sytuacja jest po coś i właśnie na tym się tam skupiłam, że co mi ma to pokazać, dlaczego ja mam się zatrzymać, na co zwrócić uwagę.
I to jest przepiękne, kiedy w takich sytuacjach ym, podbramkowych, w których nie widzimy innego rozwiązania, nagle kierujemy tę lampkę na siebie i zadajemy sobie właśnie pytanie, dlaczego to się wydarzyło, co mi ma to pokazać, w jaki sposób mogę sobie poradzić z tą sytuacją, co już wiem o sobie, co może mi pomóc zareagować w tej sytuacji zupełnie inaczej niż dotychczas.
No i przede wszystkim akceptacja, bo właśnie zaakceptowanie stanu rzeczy już prowadzi nas ku rozwiązaniu, bo nie nakręcamy tej spirali, można by powiedzieć, jakichś niefortunnych zdarzeń.
Mhm.
Skupiamy się na tym, Okej, jestem w tej sytuacji, no to co, posiedzę sobie czy postoję i to się <laughs> zaraz jakoś wyjaśni. I chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że w pewnym momencie też podjęłam jakby decyzję, że ktoś się zatrzyma, ktoś nam pomoże, bo wiadomo, tam kierowca działał, szukał jakiejś lawety, ale powoli nam padały już światła, już nie byliśmy praktycznie widoczni na autostradzie. No i podjęłam decyzję, patrząc głęboko w oczy jednej z pań, że my musimy mówić przecież o tym, co my chcemy, a nie czego nie chcemy i że na pewno ktoś się zatrzyma, jakaś dobra dusza się zatrzyma. No i chcielibyście widzieć yy, jej wzrok na mnie, <laughs> jak na jakąś um, zwariowaną osobę, o tak to nazwę. I uwierzcie mi, że pomachałam tym telefonem maksymalnie pięć minut i zatrzymała się pani, po prostu jak z nieba, i udzieliła nam pomocy. Przypomniałam też sobie, że mówiłyśmy w jednym z odcinków, że czasami ludzie pojawiają się po prostu tak, na chwilę, żeby wykonać jakiś plan, na co się może umówiliśmy.
Na chwilę.
I tutaj miałam dokładnie takie poczucie, bo, bo na końcu nawet do niej powiedziałam, że no mówię, jest pani naszym aniołem, moim aniołem i ona do mnie podeszła i po prostu tak się przytuliłyśmy.
Jakbyście się znały od zawsze.
Tak.
<laughs>
Kropka.
No pięknie, czyli wyjechałaś z Niemiec, dałaś radę w Czechach, dotarłaś do tej Szczytnej, a następnie pojechałaś do Gdańska.
Mhm. Tak.
No mamy te trzy kraje, no i teraz mnie interesuje, co z tym czwartym. <laughs> Gdzie cię jeszcze poniosło, Kasia? Jaki tam był test?
No, tam był już najmocniejszy test, który naprawdę mm, przetransformował mój cały układ y, nerwowy, bo nie dość, że podróż w głąb siebie do tego Gdańska, mówię z tą przygodą właśnie w Czechach najpierw, to później się wydarzyła już na sam koniec kolejna, kiedy zadecydowałam, że stawiam siebie na pierwszym miejscu i mój komfort i chcę lecieć jednak samolotem mm, do Monachium. I w ostatniej chwili po prostu zmieniłam plan, że nie będę wracała samochodem. Mm, oczywiście przeszło mi przez myśl, że ale by były jaja, jakby mi ten lot odwołali.
Stop. <laughs> Ja tutaj chciałabym powiedzieć i przypomnieć wszystkim o tej sile manifestacji i jeżeli ktoś pracuje właśnie z prawem przyciągania, to ja apeluję tutaj <laughs> znowu, żeby naprawdę uważać, bo też robiłyśmy taki odcinek, słowa mają moc i tak jak kiedyś wszechświat potrzebował kilku dni, tygodni, miesięcy albo lat, tak teraz manifestujemy dużo szybciej.
Mm. Tak, ja też. Anioł stróż wszystko notuje, chodzi za nami krok w krok i to się dzieje. No i ja właśnie tego doświadczyłam, że no, sekretem jest czucie, gdzieś tam poczułam, e, tak sobie wrzuciłam, że no ale były jaja, ha, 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 no to tak, byłyby jaja, to dobrze, Kasiu, sprawdzimy, czy faktycznie to będą jaja.
I to było ogromne wyjście ze strefy komfortu. Na szczęście dowiedziałam się o tym, że mój lot został odwołany po koncercie. Oczywiście brałam to za jakiś śmieszny żart. Myślę, dobra, na pewno...
Czyli były jaja.
No były jaja. <laughs> I myślę, dobra, na pewno to się wszystko wyjaśni na tym lotnisku, ja tam jadę, ja to wszystko załatwię, przecież skoro sama sobie tą sytuację wymanifestowałam.
To sama możesz ją też naprawić. No i właśnie, na Instagramie napisałaś, że zdałaś egzamin.
Oczywiście. Mhm.
No jak sobie z tym poradziłaś?
No bo znowu co? Wzięłam to na klatę, że jest taka sytuacja, a nie inna. Oczywiście cały czas miałam nadzieję, że za dużo biletów zostało sprzedanych i to się po prostu wyjaśni, albo ktoś coś odmówi i, i polecę tym samolotem, ale okazało się, że kompletnie lot został y, anulowany, w ogóle samolot z Monachium nie doleciał do Gdańska. Więc co? Y, Znowu sprawy w swoje ręce, znowu sama sobie. Mm. Udało mi się jedynie co, to przebukować bilet, yy, że po prostu wcześniej poleciałam do, uwaga, Danii. Mogę powiedzieć, że zaliczyłam lotnisko yy, w Danii, w Kopenhadze.
W Kopenhadze. Mhm.
No i wyjście, mówię, powtórzę to, wyjście z tej strefy komfortu, bo trzeba było informować i w pracy, że mnie nie będzie, a są terminy, a to tamto, ale nauczyłam się, że hej, świat się nie zawali.
I hej, mogę polegać na sobie.
Tak.
Hej, poradzę sobie w każdej sytuacji. Hej, mogę zaufać sobie.
Mhm.
I myślę, że to było bardzo ważne, że byłaś w tej podróży sama, bo ja uważam nie od dzisiaj, że podróże samemu kształcą, nie tylko podróże kształcą, ale podróże samemu kształcą, bo mamy właśnie czas na przemyślenia, jesteśmy bardziej uważni na innych, na otoczenie, na to, co się dzieje, ale też jesteśmy, tak w cudzysłowie, zdani na samych siebie i jakby testujemy swoją zdolność do radzenia sobie z rzeczywistością.
Tak. Mhm. Tak.
Już nie ma kogoś obok ciebie, kto może załatwić za ciebie, tylko właśnie wychodzimy z tej roli ofiary i załatw za mnie, poproszę, zaopiekuj się mną i bierzemy sprawy w swoje ręce.
Mhm. Mhm. Dokładnie tak i y, ja miałam taką samodzielną podróż w głąb siebie i ktoś by mógł powiedzieć samotną. Nie, powtórzę, samodzielną, gdzie się nauczyłam bardzo dużo, że mogę na sobie polegać, że jestem tą swoją najlepszą przyjaciółką i że siebie wspieram. Ale co do samego uwolnienia, to refleksja jest taka, że ja potrzebuję drugiej osoby do tego, żeby, żeby uwolnić to, co po prostu gdzieś tam tak mocno we mnie siedzi. Jak już Wam wspominałam ostatnio, Tobie, piękna duszo, wspominałam, mm, świeczka, no może tak, ale więcej uwagi, a ja widocznie nie nadaję się, żeby siedzieć i patrzeć w świeczkę i, i i przeżywać, tak, i, i medytować.
I medytować do niej. <laughs>
Fale, y, samotne, nie wiem, spoglądanie na zachód słońca bardziej wprowadzał mnie w stan takiego zadowolenia, wdzięczności i, i moja uwaga od, od tego mojego jakiegoś tam wewnętrznego bólu po prostu została zasypana tym pięknym bałtyckim piaskiem, bo no, skupiałam się na, na, na tym, co jest teraz piękne, na, co widzę, a nie mogłam wejść głęboko po prostu we swoje wnętrze, o tak bym to powiedziała. Co do śpiewania piosenek, to uważam, że tak, że tutaj to ze mną rezonuje, coś, no porusza, jednak muzyka porusza moją duszę, porusza moje ciało, ale powtórzę, rozmowa z drugim człowiekiem, z jakąś bratnią duszą, czasami może nawet obcym, ona jest dla mnie najlepsza.
I może ty, piękna duszo, też dojdziesz do takiego samego wniosku, do jakiego doszła Kasia, bo rozmowa z drugim człowiekiem może być naprawdę uwalniająca i tak jak Kasia powiedziała, to może być bratnia dusza, to może być bliska ci osoba, ale tutaj też powiem o tym z mojego doświadczenia, to może być też trener radykalnego wybaczania, bo cały proces radykalnego wybaczania opiera się na rozmowie z drugą osobą i bardzo ważną, wręcz kluczową częścią tego całego pięcioetapowego procesu jest opowiadanie historii. I wiele dzieje się już na tym etapie opowiadania historii oraz drugiego etapu czucia uczuć. Często potrzebujemy właśnie drugiej osoby po to, żeby w ogóle usłyszeć naszą historię, żeby ona tak naprawdę została przez nas usłyszana i jak ona jest opowiedziana, to my do niej docieramy. I tak samo w obecności drugiego człowieka jesteśmy często w stanie dokopać się do tych uczuć, do których sami się nie dokopiemy, bo często nie chcemy się w ogóle z nimi skonfrontować.
Bo mamy dużo blokad, które nas utrzymują cały czas przy życiu.
Mhm, bo mózg zawsze chce nas chronić i o tym już też mówiłyśmy w naszym podcaście i on nie będzie chciał iść tam, gdzie jest niekomfortowo, nie będzie chciał iść tam, gdzie jest niewygodnie, gdzie coś jest nieznanego, a taka osoba jak trener radykalnego wybaczania poprosi cię w jakiś sposób, żebyś tam właśnie poszła, piękna duszo, żebyś nazwała te uczucia, żebyś znalazła je w ciele, a tylko to, co poznane i nazwane, może być uwolnione.
Niewygodnie.
Podsumowując, jakie ja mam wnioski z tej podróży, z tej samodzielnej podróży? Po pierwsze to, że jestem nieustraszona, że poradzę sobie w każdej sytuacji, że mogę na siebie liczyć, że jestem tą swoją najlepszą przyjaciółką, że tę relację tworzę od jakiegoś czasu, bo wiem, że ze sobą jestem do końca życia i to na siebie mogę zawsze liczyć.
No i to jest bardzo fajny wniosek z samodzielnej podróży. Nie samotnej, tylko samodzielnej.
Mm. Samodzielnej. Mhm.
No dobra, Kasia, a po drugie?
A po drugie to, że ja przestałam ostatnio o konkretach, z-, z-, przestałam spisywać, bo byłam w takim wirze po prostu pracy i wszystkiego, że pozwoliłam sobie na to, że chcę być na koncercie. Owszem, byłam na tym koncercie, ale to, co się właśnie wydarzyło po drodze, to była po prostu kreacja wszechświata, a nie moja, bo ja konkretów żadnych nie dałam. Rzuciłam sobie, konkretem było to, że chcę kogoś znajomego spotkać i spotkałam, bo spotkałam ludzi ze Szczytnej, ale yy, no, jak miała wyglądać ta droga i to i tamto, no tutaj nie było żadnych konkretów. Więc biorę to sobie do serca, będę jeszcze bardziej uważna i wiem, że mm, mam moc i może w Danii następnym razem wyląduję troszeczkę na dłużej.
Fajnie, że wspomniałaś o uważności, no bo mamy już historię na kolejny odcinek.
Który oczywiście pojawi się już za tydzień w poniedziałek. Piękna duszo, zachęcamy Cię do subskrypcji naszego kanału. Mamy już dwieście pięćdziesiąt subskrybentów.
Jesteśmy wdzięczne za każdą duszę, która nas słucha.
I jeszcze bardziej wdzięczne za dusze, które się do nas odzywają i które dzielą się swoimi historiami.
Czekamy na Wasze komentarze.
I lajki. <laughs> Jak to zabrzmiało? Tak, lajki też.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Cześć!
Pa!